La reina, la próxima ganadora del Eurovision, Melody! Nie, jeżeli ona zrobiła z tego balladę, to ja wysiadam. No nie, dlaczego ona to zrobiła? Okej, może to brzmi jakościowo, w sensie produkcyjnie lepiej. No chociaż to zostawiła. No chociaż to jedno zostawiła z całej tej piosenki. Że to jest tylko wersja official music video, a wersja z Benidormu to będzie ta, którą wykona. Nie no, jestem totalnie rozbity, załamany, zawiedziony, rozgoryczony, rozczarowany! Cześć wszystkim, tu Miechulec i witam Was bardzo serdecznie w kolejnych reakcjach na piosenki z Eurowizji 2025. A dzisiaj powracam do oceny piosenki z Hiszpanii na tegoroczną Eurowizję Melody Esa Diva. Ogólnie to miałem nie nagrywać revampów i nie będę tego robił na pewno dla wszystkich piosenek, bo uważam, że w tym roku jest to nieporozumienie, że co drugi kraj teraz nagle wydaje kolejną swoją wersję tej samej piosenki, a czasami są to zupełnie inne piosenki brzmieniowo. Uważam, że jeżeli kraj już wybrał reprezentanta, ludzie na to głosowali, na konkretną piosenkę, to ona nie powinna już się zmieniać po tym wyborze. Oczywiście wcześniej, po zgłoszeniu, tak jak na przykład u nas to było w Polsce, uważam, że jest to taka ostateczna przestrzeń, ostateczny czas i ostateczne miejsce na tę zmianę, ale jednak już w momencie, kiedy piosenka została wybrana na Eurowizję, to nie powinno się do niej wprowadzać żadnych zmian. Teraz jest to jakiś taki dziwny trend, nie wiem, czy to trend marketingowy, żeby jeszcze po prostu bardziej podbić swoją piosenkę te kilka tygodni już po wyborze z preselekcji, czy po prostu jest to brutalne zetknięcie z różnego rodzaju oddsami i przewidywaniami fanów i nagle po prostu producenci i delegacje chcą cokolwiek poprawić, żeby może właśnie poprawić swoje notowania, natomiast różnie to bywa. No a teraz sprawdzę, jak to jest w przypadku Hiszpanii na Eurowizji 2025, która jest jedną z moich ulubionych piosenek z tego roku, więc sami rozumiecie, że nie mogłem przejść obojętnie obok takiej informacji, że będzie revamp i że jest właśnie jego premiera. Więc zaczynamy. Ale zanim reakcję, to oczywiście przypominam Ci o subskrybowaniu mojego kanału, bo jak pokazują statystyki, tylko co czwarta osoba, która mnie ogląda, subskrybuje mój kanał. Tak więc wbijaj, zostaw subskrypcję, zostaw łapkę w górę. No a jeżeli chcecie wspierać mój kanał, wspierać rozwój tego kanału, to zachęcam do tego za pomocą platformy Patronite. Przyznam Wam, że bardzo się stresuję i obawiam się, co z tego wyjdzie, no ale mam nadzieję, że nie będzie tak źle i że to będą drobne poprawki, a nie jakaś wielka, ogromna zmiana. Pani Dodu, pani Dodu, kto jest pani nowym partnerem? Podobno to jakiś big star. Taki mam vibe, trochę właśnie <laughs> Doda, trochę Jennifer Lopez.
Desde que era bien pequeña
Nie, jeżeli ona zrobiła z tego balladę, to ja wysiadam.
fui del mundo la
A ona zostaje w tym samochodzie.
para mí era tan normal.
No okej, na razie brzmi to trochę bez hiszpańskiego charakteru.
Y descubrí teatro
No ale ten początek taki balladowy, no może mieć przełożenie na scenie, może zrobić coś fajnego.
de una vida que no le
No, budujemy tempo. O, dodane zostały instrumenty.
Una diva Como un simple mortal.
Jest beat.
Diva no pisa a nadie para
Okej, no takiego beatu nie było, ale nie jest jeszcze źle.
grande. Si ella es libre cantando
Ta na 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 na.
Una diva es valiente, poderosa. Su vida es un jardín lleno de espinas y rosas. Resurge bailando.
Nie. Co to jest za w ogóle tani beat?
Es la madre que madruga. Es la artista sin
Ja mam taki vibe, że to jest, wiecie, jakiś SK Music Award albo jakaś inna po prostu gala w Polsce, gdzie nagle gwiazda wykonuje swoją wersję zremiksowaną do jakichś, wiecie, dziwnych dźwięków. No ale nie no.
Es mi bandera y la música es mi
Nie podoba mi się ten beat. Uważam, że on jest tani i taki... No cały charakter został zabrany tej piosence.
como un simple mortal. Una pisa a nadie para brillar.
Diva. Diva.
Su voz le hace grande.
No nie, dlaczego ona to zrobiła?
No como un pez en el mar. Una diva es valiente.
Straszne disco, straszne takie eurodance.
Lleno de espinas y rosas. Resurge bailando.
No okej, może to brzmi jakościowo, w sensie produkcyjnie lepiej, ale totalnie muzycznie mi to nie gra. No i nie ma tego elementu, wiecie, z tym obracaniem ekranu, tego dźwięku. Strasznie klubowe, strasznie takie dyskotekowe, a mało takie, wiecie, z pazurem, mało takie odważne, bardzo taki bezpieczny wybór.
Si ella es libre cantando como
No i teraz walnij na ostatnim refrenie. Valiente!
poderosa, su vida es un jardín lleno
No i znowu dalej to disco, no nie.
Surge bailando, corre más fuerte que un huracán. Ya verán,
Esa diva soy yo. No chociaż to zostawiła. No chociaż to jedno zostawiła z całej tej piosenki. Dosłownie pierwsza sekunda i ostatnia to jest jedyne, co z tej piosenki po prostu zostawiła w oryginalnym brzmieniu. Szczerze, dawno nie byłem tak zawiedziony piosenką. Perdóname, naprawdę, bo kurczę, to była jedna z moich takich piosenek, które naprawdę uwielbiałem i wiedziałem, że to nie ma jakichś wielkich szans na wygraną, że to nie będzie powtórka z Hiszpanii 2022. Traktowałem bardziej tę piosenkę w kategorii Guilty Pleasure, trochę w kategorii właśnie takiego performance'u i takich potrzeb, które mam jako taki już, powiedziałbym, starszy fan Eurowizji. Dla mnie po prostu ta wersja jest bardzo grzeczna, bardzo taka bezpieczna.
To, co można było poprawić, to ja uważam, że ona absolutnie zdjęła, zmieniła i ta piosenka straciła swój charakter, straciła swoją zadziorność. Ta diva jest odważna i potężna. To jest pierwsze zdanie refrenu, a to ani nie jest odważne, a już na pewno nie jest potężne. Niestety. Dla mnie to jest takie, powiedziałbym, bezpieczne, klubowe, densowe, przeciętne. Takie jak inni. Ona się za bardzo upodobniła, za bardzo chciała być po prostu w takim nurcie europejskim, że to jest piosenka do Europy, zapominając o tym, że to jest piosenka z Hiszpanii i to powinno być 1000% hiszpańskie, bo my chcemy takich piosenek. My nie chcemy ugrzecznionej Hiszpanii, co pokazują wyniki Hiszpanii na Eurowizji, że za każdym razem, kiedy Hiszpania stawia na coś bardzo takiego hiszpańsko-grzecznego, tak mogę to powiedzieć, no to zdobywa potem 5 albo 7 punktów w televotingu, więc no nie. No nie, po prostu nie. Jest mi naprawdę smutno i mam nadzieję, łudzę się, że ona jednak zaśpiewa tę wersję z Benidormu, że jakimś cudem po prostu okaże się, że to jest tylko wersja Official Music Video, a wersja z Benidormu to będzie ta, którą wykona, bo też szczerze powiedziawszy, ja nie wiem, czy ona sobie tak super poradzi przy tej wersji bitowej, bo ona jest szybsza, ona ma jeszcze bardziej podbite to tempo, więc no, ja pamiętam ten występ z Benidormu i on dla mnie jest ikoniczny ze względu na pewne ruchy, na jej charyzmę, na jej taką zadziorność, na też sposób śpiewania. Oczywiście to większość z tych rzeczy można pogodzić w tej nowej wersji, no ale jednak to tempo jest większe i jeżeli pomyślimy o tym, jak ona wykonywała swoją piosenkę, no to też jak się wsłuchamy, no to usłyszymy, że tam było mnóstwo chórków, które śpiewały za Melody, no bo ona po prostu nie była w stanie i tańczyć, i śpiewać i to jest absolutnie normalne. Tylko tyle, że jeżeli podbija sobie to tempo i robi sobie nową wersję, to ja nie wiem, czy ona to udźwignie w tym znaczeniu i czy to po prostu rzeczywiście będzie ciekawie wyglądało na scenie i będzie też dobrze brzmiało. Naprawdę mnie rozczarowała i Hiszpanio, nie idź tą drogą. Nie idź tą drogą, bo w tym momencie to na pewno nie jest Ganadora, a czy Reina, no to też mam wątpliwości. I oczywiście życzę Melody dobrze i mam nadzieję, że zaskoczę się w maju i zobaczę po prostu taki występ, który jednak zmiecie mnie z planszy i klapki mi spadną z nóg. No ale jednak będę wracał do tej starszej wersji i na razie nie akceptuję tej nowej i będę pewnie po prostu cały czas słuchał tej starej, no bo ta stara ma dla mnie emocje, ta stara ma wrażliwość, ta stara ma odwagę, ta stara ma pazur, ta stara ma wszystko i nie rozumiem, po co to zostało zmienione i po co to zostało po prostu ugrzecznione i tak wypolerowane. Gdzieś tam w tym wszystkim zatracił się sens. A jak Wam podoba się piosenka z Hiszpanii po revampie, dajcie znać koniecznie, co sądzicie o Melody Esa Diva. Ocencie ten utwór w komentarzach od 0 do 10 punktów. No i jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawienia łapki w górę, a ja dziękuję z tego miejsca wszystkim patronom za całe wsparcie, które mi dajecie. To by było na tyle. Widzimy się już niebawem w kolejnych reakcjach. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!